Siemano, w kolejnym odcinku lecimy trochę ciągiem. Wczoraj mieliśmy nagrywki w Poznaniu, nagrywaliśmy sobie naszą halę, te czternaście tysięcy metrów. Dzisiaj sobie zmieniamy lokalizację, jesteśmy we Wrocławiu. Tutaj Jakon nas troszeczkę zaczyna wypuszczać coraz dalej w Polskę. Byliśmy w Gdańsku, teraz zaliczamy Wrocław. Dla nas nie jest to jakiś tam problem, to jest kwestia logistyki, od, odpowiedniego jakiegoś tam planowania. To są też jakieś nieduże kilometry, bo to z Poznania z Ratem chyba tam sto dziewięćdziesiąt kilometrów czy sto siedemdziesiąt, więc nie ma problemu, jesteśmy. Słuchajcie, tak jak widzicie, tutaj mamy biurowiec z, e, z halą magazynową. Taki klasyk, nie? Także e, za dużo tutaj jakby nie ma jakichś nowości. E, bardziej chyba tu pod kątem takim wyjazdowym. E, dla nas ciekawe, takie mie- ciekawe taka e, odskocznia troszeczkę. My lubimy wyzwania. E, chodźcie do środka, sobie zobaczymy. E, pokażemy wam tym razem taką brudną budowę. O, ta budowa jest troszeczkę taka mniej zadbana, tutaj troszeczkę nie jest to pilnowane. W Robakowie mieliśmy taką pokazaną budowę czystą, to co wam mówiłem, tutaj już jest troszeczkę inaczej, nie? Ale chodźcie, zobaczymy sobie, nie? Tutaj mamy tysiąc trzysta metrów kwadratowych, jest dużo przeszkleń. E, tutaj też będzie mycie e, z wody zdemineralizowanej. Z tego względu, że tak jak zobaczycie, tutaj nie ma e, dojścia od chodnika. Tutaj żaden podnośnik nie wjedzie. To jest bardzo daleka odległość do, do okien, bo tutaj już mamy tereny zielone. Ogólnie bardzo ładne miejsce. Z kwestią mycia tych okien to tam nie ma problemu. Mamy tutaj firmy, które nam to zrobią. Chodźcie do środka, zobaczymy sobie ten środek. Tutaj jest bardzo dużo wykładzin, mniej posadzki. Także tu jest taki też temat, ta, to jest zlecenie na CITO. Musimy to zrobić w bardzo krótkim czasie, musimy się szybko zorganizować. Jesteśmy w showroomie, tak możemy go nazwać sobie, to pomieszczenie. Tu jest taka trochę inna sytuacja, bo tutaj mamy winylową posadzkę do mycia. Ta winylowa posadzka jest bardzo łatwa do, do oczyszczenia, yy, także jest spoko. Słuchajcie, dalej mamy tutaj klasycznie płytki jasne i tak jak mówiłem, ta budowa jest brudna, czyli tutaj kierownictwo nie naciska, nie trzyma takiego jakby, nie wymaga od firm wykończeniowych, żeby po sobie tam za bardzo sprzątali, czyli nasza praca jest podwójna. Każde kierownictwo ma swoje zasady, każda budowa się tutaj swoimi jakby zasadami gdzieś tam kieruje, więc my też Nie mamy do tego zbytnio problemu, ale jakby dla nas jest to też oznaka, że musimy to trochę dłużej, dłużej czasu spędzić, nie? Chodźcie, idziemy dalej. Tu jest dużo, dużo wykładzin do odkurzania, więc tutaj chyba też będzie akcja z odkurzaczem suchym. Będziemy prali na sucho, ponieważ te, te wykładziny muszą być tak traktowane, nie? Słuchajcie, bo to jest jeszcze tak, że my już wiele przeszliśmy budów, kierownictwa. Każdy ma swój styl, tak jak mówiłem, i byliśmy od skrajnie takich ludzi, którzy trzymali skrajną taką czystość, aż taką, można powiedzieć, dziwnie to zabrzmi, sterylną, do, do takich właśnie miejsc, gdzie było naprawdę masakra. Tu jest takie, jakbym to w skali do dziesięciu, to bym zrobił siedem na dziesięć. Come on. Ta budowa jeszcze jest w trakcie, bo tutaj jest dużo rzeczy niedokończonych, aczkolwiek tutaj inwestor bardzo naciska na jakieś pomieszczenia, które chce już sobie po prostu e, wchodzić w nie, nie? Także my musimy po prostu się gdzieś tutaj e, pod tego inwestora też już podkładać na zasadzie iść równo z, z firmą, która tutaj to e, wykańcza, nie? Słuchajcie, no teraz tak, do takiego ogólnego zakresu tutaj jest standardowo, czyli są przeszklenia, jest ich sporo, bo to biurowiec, posadzki, będą te dywany, tak jak mówiłem, będziemy prali te dywany. Mamy tutaj bramy do umycia, tych bram jest trochę, jest tu kilka, tak jak widać. Prawdopodobnie będzie tu warstwowe mycie ścian, ale to jeszcze ustalimy z kierownictwem. Wstępnie było myte, tutaj było raz już myte wstępnie, tutaj jest taki temat, będziemy ślady z, z pojazdów usuwali. To są takie ślady gumowe, do tego jakby się tutaj przygotowaliśmy. Rzadkością jest to, rzadko to robimy, aczkolwiek czasem to gdzieś tam wymaga inwestor. Tutaj dźwigarów nie ruszamy, bo są bardzo ładne, czyste te dźwigary, bo są często do, przez nas myte. Chodźcie sobie, zobaczymy tu. Tu ogólnie jest tak, że ta hala jeszcze jest naprawdę w takich powijakach. Musimy się tutaj między nimi gdzieś tam przepychać, nie? Ogólnie to jest, nie jest duży obiekt, to jest taki nasz standardzik, bo tutaj jakby cztery i pół tysiąca metrów jest posadzki. Ten biurowiec tam ma tysiąc trzysta metrów. Wchodzimy już w takie standardy, widzę. Słuchajcie, to na tyle, ja resztę sobie powiem w samochodzie, zapraszam was dalej. Dobra, my już zmieniliśmy lokalizację, jesteśmy już teraz na Śląsku.
E, ogólnie to można powiedzieć, w ostatnim okresie otworzył nam się troszeczkę jakby też kolejny taki trochę dział, wachlarz, można powiedzieć, wyjazdów. E, dostaliśmy tu propozycję jeszcze e, pewnego zlecenia w Kaliszu. E, zastanawiamy się, chyba będziemy budowali kolejny zespół, będzie to zespół wyjazdowy. Jest to na razie taki projekt, plan, ale myślę, że już niebawem, wkrótce będziemy e, poszerzać to na kolejne nasze tutaj jakby gałęzie naszej, naszego biznesu. I jeszcze nawiązując tutaj do tematu wyjazdowych, Wrocław nam troszeczkę podniósł poprzeczkę, otworzył nam troszeczkę w inną stronę tutaj nasze kierunki działania. Też nam udowodnił, że możemy działać sobie w kilku województwach. Myślę, że gdzieś tam teren Polski nam się otwiera na działania, także jesteśmy z tego też dumni. Jesteśmy też na Śląsku, gdzie staramy się tutaj otworzyć kolejny dział naszej firmy. Dzisiaj będziemy rozmawiali z naszą przyszłą koordynatorką do tej spraw. Zobaczymy, zrobiliśmy już małe rozeznanie. Wiemy, że firma Jakon jest tutaj też na miejscu, dokładnie chyba w Katowicach mają siedzibę, więc prawdopodobnie pójdzie nam to bardzo szybko i sprawnie. Słuchajcie, i jeszcze jest taka kolejna kwestia, tak naprawdę my patrzymy jeszcze szerzej. Jakiś czas temu, gdzieś to już opowiadałem, wycenialiśmy hotel w Wiedniu, w Austrii. Do tego, do tej realizacji nie doszło, ale plany były, gdzieś tam podchodziliśmy już do tego, także nasze jakby horyzonty się poszerzają. Myślę, że gdzieś kwestia dwóch, trzech lat i będziemy też działali za granicami państwa. No, my już w drodze powrotnej z naszych destynacji. Tak widzicie, czasem wygląda nasz dzień, czyli samochód, kilometry, załatwianie, dogrywanie różnych tematów. Byliśmy w tym Wrocławiu, musieliśmy tam rozstawić ludzi, pojechaliśmy na Śląsk, tam rozmawialiśmy z naszą przyszłą koordynatorką. Okazuje się, że mamy też tak zwane zielone światło, czyli ona jest chętna i gotowa do współpracy. Z naszej strony to jest dobra wiadomość, ponieważ gdzieś tam mamy dojścia do firmy, z którą współpracujemy, która też ma swój oddział tam, więc zaczynamy ekspansję na inne województwo. Nie jest to już dla nas problematyczne z tego względu, że my już tak naprawdę robimy, robimy w innych województwach, także to jest tylko kwestia jakiejś tam organizacji, logistyki i to wszystko, nie? <clears throat> Słuchajcie, to tyle, co można, mogę Wam opowiedzieć w dzisiejszym dniu. Jesteśmy zmęczeni, ten dzień był długi. Eee, słuchajcie, zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka, do obejrzenia następnych odcinków, e, subskrypcji kanału, bo może któregoś razu umyję w Waszym mieście jakąś nieruchomość.